Fortnite, ale jeżeli dotknę kolor zielony, film się kończy. Spiło mnie w takim miejscu. Myślę, że to można to zaliczyć, że jeszcze mnie zrespiło na ziemi. Tylko proszę, nie piszcie mi, że odpadłeś w pierwszej sekundzie. Challenge'em do wykonania jest zrobienie przeze mnie 3 killi, nie dotykając właśnie zielonego koloru. Polecę tutaj, bo na piasku raczej nie ma dużo zielonego koloru. Proszę, niech parę osób ze mną poleci. Chociaż 3, żebym miał kogoś zabić. O, dobra, leci ze mną parę, nawet więcej osób. Ląduję na skrzynce, to jest szansa. Błagam? Kurde. Trochę przypał. Szara broń, szara broń, nice, kolejna. Nie ma nic zielonego, nie ma. Omijam. Tym się uleczę. I lecę dojechać ziomka, który tutaj ze mną poleciał. Nie ma czasu do stracenia. Prawie bym tego dotknął, prawie bym tego dotknął. Crazy jak Epic chce, żebym to przegrał. Impuls na gości. O! No, mu wywaliłem. Nice, kurde. Dużo tutaj zielonych rzeczy, więc muszę uważać, żeby niczego przypadkowo nie podnieść. I co? Pierwszy kill na koncie. Lecimy po kolejne. Czekaj. Czy ja właśnie przez cały czas od początku filmu podnosiłem mini i się nimi leczyłem? Big brain. Zostaw suba i łapkę w górę. Pozdro.